Gmina Płośnica podpisała kolejne umowy na realizację inwestycji, dzięki którym poprawi się komfort życia mieszkańców gminy. O szczegółach mówi wójt Krzysztof Groblewski.
W dniu dzisiejszym podpisaliśmy umowę z przedsiębiorstwem Robót Drogowo-Inżynieryjnych Spółka S.A. w Mławie na przebudowę drogi wewnętrznej dojazdowej do pól. Otrzymaliśmy dofinansowanie od pana marszałka. Będzie przebudowana droga na odcinku 750 metrów. Położony zostanie dywanik, zostaną wykonane pobocza. W sumie jest to odcinek 750 metrów. Mam nadzieję, że wykonanie tego odcinka poprawi dojazd do pól, bo w okresach wiosennych i jesiennych droga się rozjeżdża i jest utrudniony po prostu dojazd do posesji, bo też tam są dwie posesje, ale też są też pola uprawne rolników z Wielkiego Łęcka. Wartość inwestycji to kwota 287 tysięcy, dostaliśmy dofinansowanie w kwocie 80 tysięcy.
Kilka dni później podpisano kolejną umowę.
Podpisaliśmy umowę z przedsiębiorstwem Robót Drogowo-Inżynieryjnych w Mławie na przebudowę drogi gminnej w miejscowości Niechłonin. Środki otrzymaliśmy z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Cała inwestycja po przetargu 1 019 000. Droga, która prowadzi do właściwie w kierunku cmentarza, w kierunku pól i lasów, będą wykonane nowa nawierzchnia, zostaną wykonane pobocza, ale przede wszystkim będzie wykonana ścieżka rowerowa i będzie zrobione odwodnienie. Mam nadzieję, że inwestycja spodoba się mieszkańcom, że poprawi komunikację i będzie można szybko dojechać do pól, a nawet pojechać na cmentarz rowerem, niekoniecznie samochodem.
Wodociągi, drogi i kanalizacje. Gmina Płośnica przez inwestycjami do przodu. Oby inwestycje służyły mieszkańcom jak najdłużej i jak najlepiej.